Witam wszystkich TikTokowców. Jest dla was niespodzianka. Oto mój gość.
To jest to!
To napijmy się za ten jubileusz, kurwa.
Za które moje? Które moje?
45 jeszcze ma.
Jakie 45? 18!
Ja swojej nie pamiętam.
Każda ruda! Każda ruda!
Ej, ej, ej. Polska to piękny kraj, ale ludzie, ale ludzie to. Je, je, je.
Nikt nie wiedział nic. No, tam postaliśmy trochę. Oczywiście atmosfera była strasznie napięta, bo wiadomo, sytuacja taka, jaka jest. No i postaliśmy chwilę. Płyta została zasunięta, pożegnaliśmy się i każdy pojechał w swoją stronę.